I tak ten komin nie będzie używany, przynajmniej nie przewiduję go używać w czasie najbliższym, z tego względu, że pojawiła się opcja gazu, podłączenia gazu i no ale było to w projekcie. Było to w projekcie, ten komin, ale o kurde, czyżby? No nie, okej. Cholera, czyżbym za mało wyciął? Nie. Ale znaczy oczywiście, no, zdecydowałem się już po rozpoczęciu budowy na ogrzewanie gazowe, no ale nigdy nie wiadomo, jak to będzie z tym gazem. Jeżeli ceny będą jakieś zaporowe albo coś, no nie wiem, chciałbym mieć możliwość ewentualnie innego paliwa, zastosowania innego pieca. No jeżeli nie miałbym tego komina, no to siłą rzeczy nie miałbym takiej możliwości, żeby móc podłączyć cokolwiek innego. A komin gazowy mam zamiar puścić w jednym z tych kanałów wentylacyjnych. Ale to pod sufitem dopiero, także. No tu się nie opiera. Nie, no jest dobrze. Trzeba będzie nadmiar kitu zebrać. Dobra. Kitujemy. Gdzie jest moja gąbeczka?
Mamy kit. Jedziemy z kitem. Ach, cholera. No i fajnie byłoby dzisiaj w końcu trochę bloczków betonowych, kawałek ściany gdzieś zrobić. Pogoda dzisiaj pozwoli, ale myślę, że pozwoli. Jest fajna. Dobra. Dobra. No, gdzieś szpachelkę posiałem, nie wiem gdzie, ale no nie jest niezbędna. Cholera. Dobra. No jeszcze tu trochę. Dobra, bez przesady. Chyba za dużo tego, ale to wyjdzie, to się zbierze. Dobra. Dobra, dzisiaj więcej nie będę kleił tego komina. Ten kawałek mi wystarczy, żebym mógł dalej ścianę robić w tym narożniku. Zaraz, kurde, może bym to jeszcze troszkę.
No i dobra. Trochę naleciało tamtej wełny. Ale to nie szkodzi nic. Chyba że dotnę jeszcze jeden. Jeszcze jeden pustak. No, ten też trzeba będzie dociąć, za mała rura. Chociaż troszeczkę. Dobra. No i dobra, to byłoby chyba na tyle. Dotnę jeszcze jeden. I zajmę się tym narożnikiem. Muszę jakoś obudować, wzmocnić tutaj ten. Uff, nie wiem jeszcze jak, ale muszę zostawić kanał na wyczystkę. Kurde, ciężko będzie sięgać. Może trzeba było to zostawić? Dobra, może trochę poszerzę.